Cześć wam wszystkim bardzo serdecznie na moim kanale i chyba mnie już widzieliście. Nieważne, w każdym dzisiaj razie spróbujemy zrobić glutka takiego jak tutaj. On już troszkę stwardniał, ale był taki fajny. Się rozciągał, jak widzicie, taki no fajny jest. On mi się podoba, tylko że już stwardniał troszkę, bo nie trzymam go w odpowiednim miejscu i to dlatego. Więc zabieramy się do pracy. Okej, więc do tego glutka mam wszystko, czyli pianka do golenia. Ja akurat mam Bond, bo nie miałam innej. To nie jest mojego taty pianka, tylko po prostu kupiłam. Możecie też mieć żel do prania, ale musicie go rozrobić z odrobiną wody i wtedy wam wyjdzie taka pianeczka. Perwoll, jak widzicie, ja mam taki złoty. Możecie mieć też zwykły, na przykład różowy, niebieski, jaki tam chcecie, ale żeby nie był w kosteczkach, tylko najlepiej taki. Ja akurat kupiłam mój ten Perwoll w Kauflandzie. W Kauflandzie, tak, w Kauflandzie. I właśnie nie polecam Persila, bo on jest trochę słaby, no i polecam Perwoll. Oczywiście potrzebujemy klej, żeby jakoś stworzyć naszego glutka. Ja też mam klej z Kauflanda, mam taki jeszcze jeden, żeby nie było mało tego kleju, w sensie, bo będę jeszcze robić więcej glutków. No dlatego właśnie kupiłam więcej tych. I to jest klej w płynie, chyba to widzicie na odwrót, ale no nie wiem, to jest klej w płynie. Musi być jakaś miseczka, ja mam taką szklankę do glutków właśnie, przeznaczoną dla mnie, więc git. Łyżeczka, ja akurat, jak widzicie, tutaj jest taka żółta u mnie, bo robiłam już slajma z lakieru do paznokci, też polecam. Trzeba olej i lakier do paznokci. Najpierw lakier do paznokci, a potem olej. Ale już nie będę dzisiaj tego robić. To zobaczcie sobie na YouTubie normalnie, od kogoś innego. Nie mówiłem, że ten styropian ma być fajny, więc styropian! Znaczy glutek ma być fajny. I nie mówiłam, że ten glutek ma być fajny, więc mamy styropian. Okej, więc najpierw biorę miseczkę. Napiszcie też w komentarzu, czy chcecie tak, żebym nagrywała telefonem, czy tak. Bo na razie mam tak. Chyba wiecie. Ale łyżeczka i kubeczek.
No i najpierw wlewamy klej. I najpierw spróbuję zrobić fluffy slime'a. Jeżeli mi się nie uda, no to będzie właśnie taki slime jak ten żółty. Oczywiście ten i ten powinien być ze styropianem. Ale to na koniec będę do Fluffiego może. Jestem bardzo mądra. Okej, jestem i już zrobiłam, bo miałam taki... Tutaj w tych klejach są takie koreczki właśnie w środku i najpierw je musicie odetkać, a ja tego nie umiałam odetkać. I najpierw poszłam do mamy. Znaczy, najpierw sama spróbowałam, potem poszłam do mamy, potem do taty i dopiero mi tata otworzył. Więc nie przedłużajmy. Teraz dodaję barwnika. Chwileczkę. I zapomniałam ogólnie, że może być barwnik, więc ja mam żółty barwnik, ja mam taki barwnik. Go akurat nie znajdziecie nigdzie, bo to jest taki z takich, nie wiem, że wiecie, zrobicie własne kadzidełka, wiecie, takie pachnące mydełka. Dobra, mieszamy. Będzie też właśnie żółty slime. Chyba. Musimy to dokładnie wymieszać teraz. Moim zdaniem mam za mało kleju, więc dodam go troszkę. Bo im więcej macie kleju, tym właśnie on będzie taki fajniejszy. Dobra, teraz dodaję pianki do golenia. O Boże, to nie wyjdzie. Ups. Chyba za dużo dałam. Ups, wydało się. Dobra. Trudno. W każdym razie na pewno ten test się nie zaliczy, bo wczoraj próbowałam, nic się nie stało fajnego. Więc no, ten, nieważne. Dobra, musimy dokładnie to wymieszać, więc zaraz wracam. Musimy to bardzo dokładnie wymieszać, żeby tutaj na brzegach nie było żadnej takiej białej pianki. W sensie, wiecie, żeby nie było tego białego, tylko żeby wszystko było żółte. Dobra, teraz biorę Perwoll. Jezu, to nie wyjdzie. Boję się.
Do korka nie wlewajcie Perwollu za dużo, ponieważ go nie będziemy dużo używać. Dobra, mieszamy. Dobra, i właśnie tak dodawajcie, aż zobaczycie, że taka konsystencja fajniutka się robi. Okej. Mi się zrobił taki glutek. O, taki. Jeszcze bardzo brudzi. Ale brudzi to tylko dlatego, bo brudzi tylko ta pianka. Tylko właśnie przez piankę macie brudne ręce. Przez nic innego. To tylko pianka, ale żeby po prostu jak macie tak obklejone, to dodawajcie ciągle Perwollu. I wtedy to działa. Tą piankę, którą tutaj macie na przykład, znaczy nie każdy może mieć, może ktoś ma, a może ktoś nie. Okej. Ale mówię, że jak macie tą piankę, to po prostu musicie dodać kleju i tej pianki już nie będzie. Bo z tej pianki się wtedy zrobi glutek. A i im więcej dodacie tej pianki, tym więcej będzie puszysty i będzie go więcej. Chyba nie będziemy już w tym odcinku robić tego glutka, tego, co miałam, tego żółtego. Matko, jak ja to zakręciłam. Dobra, to ja to odkręcę, wymieszam, dodam i aż będę miała fajny, no to wrócę. Okej, teraz mam już mojego gluta. Tutaj muszę wytrzeć, bo go zostawiłem. O, i teraz się już bardziej rozciąga, bo on musiał się przyzwyczaić. Wtedy się nie rozciągał, tylko się rozrywał. Ale teraz daję go do styropianu.
Jest fajny z styropianem, ale trzeba go zbierać. O co moje ceny? Nie. Dobra, to ja go, jak to się nazywa? To ja go już zastyropianuję i do was wrócę, jak już zostanie zastyropianowany. Okej, więc już mam styropian w moim glutku. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał i napiszcie w komentarzach, czy wam też glutek wyszedł. I życzę wam, żeby wam się udał, bo naprawdę fajny jest ten glutek. Musicie go mieć ze styropianem, ja mam akurat. On jest mega, mega fajny. Mam nadzieję, że wam się udał. No jeżeli nie, to musicie spróbować jeszcze raz, ponieważ mi raz się też nie udał. I nie mogłam się poddać. Musiałam teraz spróbować jeszcze raz, więc próbujcie i się nie poddawajcie. No. No i cześć!